Jest wiele problemów w medycynie estetycznej, które wymagają współpracy ze stomatologiem. Często przychodzą pacjentki na modelowanie ust. Usta są wąskie, zawinięte do środka i wynika to niestety z całego układu tutaj dolnej części twarzy, który wynika ze starcia zębów, z obniżonego zwarcia. Dlatego dopóki nie zrobimy tak zwanego liftingu stomatologicznego, czyli nie popracujemy nad tą wysokością zwarcia, nigdy efekt modelowania nie będzie satysfakcjonujący. Ja swoje pacjentki kieruję do stomatologa właśnie na podwyższenie zwarcia, a na czym to polega i co to jest, opowie nam stomatolog Klementyna Lesiak.
Podwyższenie zwarcia, czyli tak naprawdę podwyższenie całego układu stomatognatycznego, który oparty jest na naszych zębach, polega na tym, że odbudowujemy, uzupełniamy utracone tkanki zębów różnymi metodami. Są to wypełnienia, uzupełnienia kompozytowe, zarówno też mogą być uzupełnienia ceramiczne, natomiast chodzi o to, żeby zęby były wyższe. Co za tym idzie? Cała tutaj dolna część, dolna partia naszej twarzy troszeczkę się podwyższa, daje nam to możliwości dla modelowania, dla wyrzeźbienia czerwieni wargowej w taki sposób, jaki byśmy tego chcieli.